George, chcesz się ze mną pobawić w berka? Tak, no to berek! Ha, ha, ha. O, poczekaj, poczekaj! Goń mnie! Ha, ha. O, kim ty jesteś? O, kim ty jesteś? Ja jestem Smurf Babyk. I co ty tutaj robisz? Po prostu się bawię z króliczkami. O, a gdzie jest twoja mamusia i tatuś? Są w domku. No to może pójdziesz do naszego domku na chwilę się z nami pobawić. O tak, o tak! No to chodź, Smerfiku. Idę już, idę. Jak zwykle ja tutaj muszę sama sprzątać w tym domku. Nikt mi nie pomoże. Tato świnko, byś się wstydził. Mamusiu, mamusiu, zobacz, kogo przyprowadziliśmy do domku. A kto to jest taki? To jest Smurf, Baby Smurf, wiesz? I chcieliśmy się z nim pobawić. A gdzie jest mamusia i tatuś tego Smurfika małego? W domku swoim. To czyli wszystko jest w porządku, tak? Tak, oczywiście, że jest wszystko w porządku. No to idźcie do góry się pobawcie. O, dziękuję, mamusiu. Chodź, Smerfiku, chodź. No chodź, Smerfiku. Już idę. Zobacz, Smerfiku, to jest właśnie mój pokój. Ja sobie dzielę pokój razem z George'em. To jest mój młodszy brat. O, jaki masz fajny pokój, masz tutaj ciuchcie nawet. No tak, ciuchcie, bo ja lubię bardzo ciuchcie. A George śpi na dole, a ja śpię na górze, wiesz? I tam na górze też mam takiego misia. Ja też mam misia. No tak, masz misia. Twój chyba nawet jest fajniejszy. A tutaj, Smerfiku, jest nasza łazienka. Tu zawsze się kąpiemy. W tej wannie tutaj, zobacz. O, jaka fajna wanna. O, co ty robisz, Smerfiku? O, ja chciałem się tutaj troszkę pokąpać. No dobrze, to kąp się. I ja będę czekała w moim pokoiku na ciebie, dobrze? Dobrze.
O, cześć, mamo świnko. Szukam Baby Smerfika. Nie wiem, czy może gdzieś go widziałaś.
Baby Smerfika? Tak, widziałam. On jest na górze. Peppo, schodź proszę z Baby Smerfikiem. Papa Smurf przyszedł. Dobrze, już schodzę. O, cześć, Papo Smurfie. Nie mów, że chcesz zabrać mi mojego Baby Smerfika.
No tak, no niestety muszę go wziąć do domku, bo już się późno robi. Gdzie on jest?
Tutaj jestem, Papa Smurfie.
No, to chyba już idziemy, co? Podziękuj ładnie za gościnność.
A w ogóle co robiłeś? Ja się kąpałem.
O, kąpałeś się. Oho, no to już nie musisz u nas się kąpać, jak fajnie. Dziękujemy, Peppo, mamo świnko. Do następnego razu.
Oj, mamuś, mamuś, tak krótko u nas był Smurf Baby. Może jutro też przyjdzie, co? Może przyjdzie. A jak nie przyjdzie, to my pójdziemy do niego. O, super, mamusiu. Mua.